Widok jak w górach. Chmury ułożyły się jak wysokie góry. A za nimi schowało się słońce, które wzeszło. Pięknie. Inaczej. Każdego dnia tak inaczej. Zobaczymy, o czym dzisiaj będą szumieć sosny. Wyruszam do lasu. Wyruszam do lasu. 9. dzień mojego zimowego zatrzymania. Zatrzymania w sobie, kochani. Zatrzymania w drodze, zatrzymania. Coś zapewne się pojawi. Coś przyniesie to kołysanie sosen. Takie dzisiaj piękne niebo, kochani, zatrzymuję się co kawałek i spoglądam. Za chwileczkę to słonko gdzieś się przebije i już będzie ostre, będą ostre promienie słońca. Ale teraz jeszcze to niebo takie piękne. Takie piękne. Każde niebo ma swój urok. U mnie moja zadymiara zadymia, tworzy chmury i kształty. A tutaj tworzą się te chmury. Pięknie, pięknie. Biegną, biegną tak szybko po niebie. Płyną, płyną, biegną. Jak kto woli. Dzień dobry, kochani. Tak twarzą w twarz to zawsze inaczej, chociaż powiem wam, że dzisiaj niebo i to, co za mną, jest piękne. Za mną brzozowy las i te chmury, które tworzą dzisiaj góry. Lekki wietrzyk wieje. Letni, letni, dla mnie letni. Jestem dzisiaj, kochani, taka, wiecie, bardziej nie ubrana. Bo jak tak maszeruję szybko, to też mi jest gorąco. Brzozowy. Może to o czym szumią brzozy dzisiaj, zamiast o czym szumią sosny. Chociaż tutaj dookoła w zasadzie i brzozy, i sosny. Brzozy, gdzie można się przytulić, gdzie można poczuć tę energię spokoju. Sosny szumią, kołyszą, skrzeczą, skrzypią. Jak się tak zatrzymasz przy brzozowym drzewie, to zdasz sobie sprawę, że tylko istnieje ten moment. Nie ma żadnego innego. Nie można nic innego oprócz tej chwili mieć pod kontrolą. Nie da się kontrolować wszystkiego. Istnieje tylko ta świadomość w teraz i to jest właśnie ważne. Jeżeli chcę coś zrobić, to mam w uwadze moją chwilę, właśnie tę chwilę, która dla mnie przepływa, która się wydarza, która jest, w której trwam. I tylko tutaj 100% działania mogę włożyć w to, żeby było inaczej.
Tutaj mogę dokonać zmiany, tutaj mogę dokonać przewartościowania tego, w co wierzę, popatrzeć, co mi nie leży, jakie mam przekonania, jakie wzorce kierują jeszcze moimi krokami. I tak właśnie ta chwila w zatrzymaniu pokazuje tą inność, że można to zrobić. I nic poza tą chwilą, kochani, się nie liczy. Wyjdźcie, zatrzymajcie się w świadomości na chwilę, na tę jedną, która przypływa. I na tę kolejną, i kolejną, i kolejną, i tylko tę jedną chwilę możecie kontrolować. Żadnej innej. Żadnej innej. To w tej chwili właśnie dokonuje się wyborów. To w tej chwili dokonuje się, tworzy się plan na resztę chwil, które przyjdą. Tak, jak się zatrzymasz, to zrozumiesz, że nic oprócz tej chwili nie istnieje. Że tylko ta jedna chwila daje ci możliwość zmiany, działania, bycia w sobie, odszukania siebie, stawiania na siebie w tej chwili. Bo to, co minęło, to już odpłynęło. Zabrało cząstkę energii, ale zawsze mamy tę moc, żeby tę cząstkę energii przywołać, żeby ona tutaj stała się tą mocą przerobową na tę chwilę, która się pojawia właśnie teraz i teraz i teraz i z każdym krokiem. I wszystko to, co jest w teraz. Zauważcie, że wszystko to, co dzieje się w teraz. Jeżeli w teraz kontrolujesz, niech już pozostanie to słowo, kontrolujesz siebie i to, co dookoła. Każde drzewo, które się pojawia, każdy słyszysz szum, to tak naprawdę uwalniasz swój umysł od tego worka myśli. One albo przestają płynąć, gdzieś gubią się na chwilę w tej teraźniejszości, gubią się. I wiedz, że to jest ten moment na tworzenie. Zimowe zatrzymanie. Wszystko w zimie się zatrzymuje. Wzrost. Rośliny czekają. Drzewa napełnione sokami czekają, przesypiają zimę, by móc na wiosnę wystrzelić nowym listkiem, nowym kwiatem. Zwierzęta się budzą z zimowego snu. A my w naszym życiu mamy tak mało zatrzymania. Mało. Wszędzie gdzieś pędzimy. Gdzieś te chwile takie stają się ulotne.
O czym dzisiaj szumią moje sosny? O czym szumią moje sosny? Hej, sosenko, sosenko. Tak, hej, sosenko, sosenko. Moja pierwsza praca w przedszkolu, które nosiło nazwę Sosenka. Tak, tyle wspomnień. <laughs> Tyle wspomnień i z miejscem, w którym człowiek jest. I z ludźmi, z którymi się spotyka. Zawsze coś się pojawia, coś przypływa. Takie zimowe zatrzymanie, gdzie szuka się rozwiązań tego, co oczy dzisiaj lepiej. <laughs> Oczy dzisiaj lepiej. Ale mimo wszystko jeszcze coś z tymi oczami jest nie tak. Coś jest nie tak. Ach. Zaraz wejdziemy w brzozy. Na razie jesteśmy w sosnach. O czym szumią dzisiaj sosny? Może warto się zatrzymać i posłuchać, co dzisiaj chce mi powiedzieć moja sosna. Co w tej chwili jest dla mnie ważne? Czym rezonuję dzisiaj? Czym rezonuję teraz? Że przyciągam odpowiedzi na nurtujące mnie pytania. Pamiętajcie, że możecie stworzyć swoją chwilę taką, jaką chcecie, żeby była. Odwracam Wam trochę teraz na te piękne białe brzozy. Można się zatrzymać i zapytać, czym dla mnie jest moja chwila tworzenia? Co mogę w tej chwili sobie dać? Z czego mogę się cieszyć? Jaka lekkość się pojawia, albo jaka ciężkość? Piękne brzozy. Piękne brzozy. W brzozowym gaju ptaszki śpiewają. Dzisiaj nie słychać ptaszków. Słonko wstało. Jest ten kolor tych brzoz. Taki lekko oświetlony. Nie ma tej szarości. Jest po prostu pięknie. Jak każdego poranka oczywiście jest pięknie. Zobaczcie, kochani, jak pięknie. Kiedy słońce przebiło się przez chmury i oświetliło brzozowo-sosnowy las. Magia świateł, magia świateł i tylko ta chwila, <laughs> i ta, i ta, i kolejna. I ta, która daje zachwyt, i ta, która daje to wow w środku, w ciele. Przepięknie, przepięknie. Brązowa kora sosen odbija się w blasku słońca. Szaro-białe pnie brzus tworzą przepiękną kompozycję. Przepiękną. I jak tu nie kochać chwili, jak tu się nie zatrzymywać, jak tu nie być w zachwycie i jak tu nie tworzyć swojego pięknego życia z każdej chwili, która się pojawia. W takiej chwili nie ma smutku, w takiej chwili nie ma buntu.
Sztuką jest naprawdę, kochani, zauważać chwilę. Zauważać chwile, które się pojawiają. Nie tylko chwilę, ale chwile, które napływają jedna po drugiej. Jestem teraz pomiędzy sosną a brzozą. Pomiędzy na pięknym zielonym dywanie z mchu. I tam w oddali to świecące słońce, które się już przedziera. No jest po prostu bajeczny widok. Idę leśną ścieżką gdzieś do chatki Baba Jagi. Idzie Małgosia. <laughs> Może gdzieś spotka Jasia w lesie. Kto to wie, kto to wie. Co na drodze. Tak należy dbać o każdą chwilę. Ona przynosi tyle rozwiązań, tyle rozwiązań. Patrzcie, kochani, jaki dzisiaj krajobraz za mną i przede mną jest. No jest pięknie, no co tutaj mówić. Jak łapać chwilę właśnie tak, o, właśnie tak, kiedy to słoneczko jest tutaj, o, kiedy łapać chwilę. W takie momenty, kiedy wychodzimy ze sobą, kiedy się zatrzymujemy, kiedy mówimy tak, jestem dla siebie priorytetem, jestem dla siebie ważna. Robię wszystko, żeby pozbyć się stresu, żeby pozbyć się destrukcyjnych myśli. I to można zrobić tylko w chwili, po prostu, kochani, w chwili tej jednej, jedynej. To są te chwile dla nas, świadome chwile dla nas. Idę dzisiaj inną ścieżką. Taką sobie znalazłam zupełnie inną. Właśnie tak ze słońcem z boku. Pięknie, zobaczcie, jak pięknie. Czyż to nie wiosna? Czyż to nie wiosna? Brakuje tylko liści na brzozach. I tak pomiędzy sosną a brzozą. Dzisiaj odbywa się moje poranne zatrzymanie, zimowe zatrzymanie. Tyle, kochani. Ja będę szła jeszcze ścieżką do przodu. Tyle. Pamiętajcie o swoich chwilach. One są najpiękniejsze, najważniejsze. W nich następują decyzje, w nich następuje reset, w nich następuje zmiana. Tylko w danej chwili materializuje się pragnienie i marzenie. Nie ma innego czasu. Nie ma innego czasu. Słoneczko. Słoneczko. Przepiękne dzisiaj jest słoneczko. Tyle ode mnie z mojej leśnej ścieżki. Jeszcze parę dni i będą już dymy i kominy. A przede mną zobaczcie, jaka piękna łąka zielona z miękkiego mchu. Do zobaczenia jutro w ostatni dzień roku.
Ostatni dzień roku, co przyniosą sosny? Co zaśpiewają brzozy? Zobaczymy. Na razie jest ta chwila i ona jest najważniejsza i tego się trzymajcie, że tylko w tej jednej, jedynej chwili dajesz z siebie 100% działania. 100%. Nie ma inaczej. 100%. I wtedy przyjdzie to, na co czekasz. Bo tylko tak możesz materializować bez tego, bez tej plątaniny, która jest w głowie. Będąc tutaj, słuchając tej przestrzeni, słuchając serca, słuchając podpowiadania. I tutaj stąd też, kochani, w tym miejscu rozpływa się lęk i obawa, że to, co przede mną jest, jest złe. Nieprawda. Wszystko jest dla mnie. I dlatego jesteś na mojej drodze, żebym mogła siebie odnaleźć w każdym kawałeczku. W każdym, w każdym, w każdym. Buziaki i do jutra. Chyba że jeszcze coś pięknego się wydarzy. Popatrzcie, jakie piękne słońce. Wow. Patrzcie, jak pięknie. Chciałoby się zatrzymać chwilę. Kiedy to się tak nie da? Zatrzymać chwilę. Można ją zatrzymać w kadrze, można ją zatrzymać tutaj w sercu, we wspomnieniu. Ale to tak szybko umyka. Przychodzi i odchodzi. Zostawia ślad zawsze, na zawsze. Zawsze i na zawsze. Buziaki. I jeszcze chwila medytacji z zimowym słońcem. Niech ta chwila zatrzymana w kadrze będzie dla Was też chwilą zatrzymania. Cieszmy się, dopóki trwa.